Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. Ja już tak zaczynam od kuchni i nie będę przedłużać. Dzisiaj sobie upieczemy babę wielkanocną. Bardzo łatwy przepis. Myślę, że powinna każdemu wyjść. Mam dwie takie piękne formy i dylemat, na którą się zdecydować. Tej się trochę obawiam, bo jak widać ma trochę tych zakamarków, trzeba ją dobrze natłuścić. Ta z kolei może pod nagrania będzie bezpieczniejsza, bo chciałabym później też ją przekroić i pokazać Wam, jaka jest w środku. Będzie to baba marmurkowa. Wszystkie składniki mam już naszykowane i pokażę Wam, co po kolei dodawać, bo to też jest istotne. Dobra, zaczynamy. Mam tutaj białka osobno i żółtka osobno. W pierwszej kolejności będę ubijać białka ze szczyptą soli na sztywno, a później stopniowo, powoli będę dodawać cukier. Teraz, kiedy białka są już ubite, będę powoli dodawać cukier. Ja akurat używam cukru drobnego. Ogólnie do wypieków wolę drobny cukier. Dobra, więc włączę z powrotem mikser i tak będę po łyżce sobie wrzucać, żeby to mogło się porządnie rozpuścić. Dodałam tutaj wszystkie składniki oprócz mąki. Mąkę zaraz sobie przesieję i... Przepraszam. Mąkę przesieję i już pomieszam wtedy drewnianą łyżką. Odepnę sobie. Teraz to sobie pomieszam łyżką, tak jak wspomniałam, i część tej białej masy wyleję do nie do tortownicy, no do blachy na babkę, a część odłożę i dodam do tej części kakao. No i teraz już zależy od Was. Ja wolę, jak tej części z kakao jest mniej, a więcej tej jasnej. I tak też to podzielę.
I tak jak widzicie, jasną część w większości mam już tutaj w blaszce. Dodam teraz ciemną i jeszcze trochę mi zostało tej jasnej, więc też jeszcze później jakieś takie ciapki wjadą. I teraz jeszcze nie wiem, chyba za pomocą i widelca, i wykałaczki postaram się trochę pomieszać. Postaram się trochę pomieszać, żeby zrobił się taki wzorek marmurkowy. No ale efekt będzie dopiero widoczny po upieczeniu. Piekarnik mam rozgrzany do 180 stopni i tak mniej więcej na 45 minut wkładam babkę do piekarnika. Pewnie ją sprawdzę patyczkiem. Mąż już chodzi głodny, a piekarnik zajęty, bo babka w piekarniku. Chyba źle zrobiłam, że tamtą formę.
To co to jest?
To jest dzieci. To jest dzieci. A na obiad co będzie? Będą bataty i będzie, słuchajcie, łosoś pieczony.
Oj, leci ci, skarbie.
Dawno nie było Janek, co? Livia, jeszcze 3 łyżki zupy.
Walka o każdy kęs.
Ale figunia ma nerwa. Chyba pierwszy raz słyszycie, jak pies u nas szczeka. Ktoś tam chodzi po sadzie? Jaki groźny pies nam domku pilnuje. Kochana figunia, pilnuj. Och.
Ciągle ona tak szczeka.
No szczeka, bo ona jakiegoś niechcianego gościa wyczuła tu. Tak? Figa? Och, och, jakie nerwy ma. Figa ma nerwy, a ja trafiłam do fryzjera. No tak pomiędzy robieniem babki, sadem. <laughs> Będzie ładna ta fryzura? Poproszę piękną fryzurę, bo my dzisiaj mamy wyjście wieczorne. Do cyrku idziemy, pierwszy raz w życiu z dziećmi. Ciekawa jestem, jak to jest teraz w cyrku. Ostatni raz byłam gdzieś na początku lat 2000. Cyrki były całkiem inne niż teraz. Co ty? Co ty? To już małpka w cyrku występuje? <laughs> Akrobatka moja? Fik, fik, fik. <laughs> Właśnie wyjęłam babkę z piekarnika, niech sobie chwilę ostygnie, a jak już całkiem ostygnie, to ją przekroimy. Powiem Wam, że ja jeszcze tak nie czuję nadchodzących świąt wielkanocnych. W ogóle jeszcze nie czuję. No ale ta babka mi trochę uświadomiła. Normalnie to ja nie piekła jej, ale chciałam nagrać Wam przepis, więc domownicy skorzystają na tym.
Dobra, chwila prawdy. Czy ona będzie miała w środku wzorki czekoladowe? Wystygła nam.
Będzie.
Będzie? Tak myślisz?
Ale
Zaraz zobaczymy. O, nie będą?
nie będę. Będę. Zobaczcie.
Oj, chwila.
No to ja spróbuję.
Dobra, ty rób test. Idź sobie po talerzyk do kuchni, dobra?
Dobra.
Dobra. Zamiast pięknego wzorku marmurkowego, to się tak bardziej na pół mi podzieliła. Tutaj jakby coś tam, no ale tak jak mówiłam, nie jestem dobra w tych wzorkach. Upieczona. Livia mówi, że dobra, tak? Już zajada. Ale tu macie ucztę.
To twoje? A to moje.
Ja też mam ucztę. Cała twoja? No coś ty nie żartuj. Nie wiem, Wojtek, jak ty, ale ja mam jakieś déjà vu, już to robiliśmy. <laughs> Tylko że teraz robimy w klatce, w ogrodzeniu. I znowu czekamy na szefa i żeby się nie okazało, że znowu coś nie tak.
Zobaczymy, jak szybko. Tak, tak. Dzisiaj bez niego nic nie kopiemy, bo nie będziemy zasypywać.
Tak. Dzisiaj bez Grześka niczego nie kopiemy. Grzesiek zaraz tu przyjdzie, a my znowu ciągniemy sznurki, żeby wyznaczyć linię pod drzewka.
Ale nie tak! Wojtek, nie tak! Ale to tak? To tak będzie?
A dlaczego nie?
Nie wiem, czekaj.
Patrz, Grzesiek. Tu masz rozmierzone.
Ja muszę swój... O kurde, czekaj, bo...
Bo nam poniszczysz.
No, jak to będzie?
Tu masz rozmierzone od tego słupka do tamtego.
Ej, to jest równa... Nie, to nie jest równa odległość, czekaj, coś...
Pierwszy nie będziesz miał równej, bo ogrodzenie tutaj ci idzie pod skosem, a tam już masz równo z tamtej strony.
Jakbyśmy dali do tamtego, do rogu, to będzie jeszcze gorzej, nie? Tu jeszcze, Grzesiek, będziemy murować.
Ja muszę swoim fachowym okiem spojrzeć i zaraz tutaj jakieś decyzje podejmiemy, czekaj. No Ania mówi, że my będziemy murować, czyli ty, ja, Wojtek, a ostatecznie nawet ja tam nie będę.
To tak jak w tym kawale.
<laughs> Tylko sam Wojtek.
Tak.
Jest taki kawał, że koń ciągnie wóz z węglem, no i tam gospodarz już przywiózł, sprzedał komuś ten węgiel i mówi, przywieźliśmy węgiel, a koń się obraca i mówi, tak, ty przywiozłeś.
No. O tak, i to jest bardzo śmieszny kawał.
Bo patrz, żeby tam...
Bo tutaj jest wymurowane i tutaj Andzia pewnie chce tak w koło sobie walnąć.
No nie tak do końca, ale tu właśnie te wszystkie porzeczki, borówki. Ty nawet mojej pracy nie zobaczyłeś jeszcze.
No właśnie teraz zobaczyłem.
Weekendowej.
Myślę, że tu godzin
Nawiezione kory. Wiem, co ja w polu nie robiłem. Wiem, ile to trzeba zabawy.
Szefie, to ciągnij ten sznurek.
Stąd 2,5 metra, tam też 2,5 metra, tu taką kratownicę.
No ja ci podtrzymam tą kamerkę, a ty ciągnij, ciągnij, ciągnij sznura.
Czekaj, bo...
Żeby tu były dobre. Dobra kratownica, nie naprawdę, Grzeniek.
Masz jakąś metrówkę?
Wojtek ma. 80.
No prawie metr. No to 3 metry, tak? By wyszło. Czekaj, jeszcze nie wiesz. Kurde, spodnie mi Ania spadają chyba schudłem.
To dobrze. Paska nie masz. Może to wbić, co? Czy nie?
To naciągnąć, trzeba będzie naciągnąć mocniej.
Przynieść wam paliczka?
O kurde.
Nie, bo się przesuwa tamto.
Ale jak się przesuwa?
No, tamten sznurek pierwszy.
Nie będzie linii prostej wtedy. Ja ci mówię, Grzesiek, ja bym mieszał Grzesika.
Dawaj, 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 dawaj teraz. Na 3,40. Zawiąż lekko i zaraz przesuniemy.
Ja wiem, ale to nie powinno się chyba wiązać, tylko patyka wbić.
Tak, Wojtek. Patyka wbić.
No dobra, jeszcze raz.
Wojtek, bijmy patyka. Dobrze, Ania mówi. Mamy tację.
Tam nam zostały takie specjalne. To co, chyba idziemy po drzewka, od razu to sadzimy, nie? Wojtek, może taki skarb?
Coś tu. Grzesiek jakąś pułapkę zrobił.
To kilofa trzeba.
Będzie miało trochę więcej materiału, co? Takiego.
Tak, tej lepszej ziemi tam nasypiemy, co jest za płotem.
Tej kwaśnej, lepszej ziemi, no.
Grzeniu, chodź. Przywieziemy drzewka, a ja to będę sortować.
Pa. Pa na to, pa jakie ujęcie zrobiłem. Będzie dobre ujęcie.
Grzesiek pojechał, a ja niosę. Mam dwie mniejsze jabłoneczki i to są akurat... Jeju. No już widzieliście. Papierówka, o, papierówka. Pół żartem, pół serio, ale powiem wam, że sama teraz wbijałam do czata pytanie, co najlepiej posadzić koło jabłoni. I czat GPT podpowiedział mi, że dobrym sąsiedztwem będą grusze, śliwy, więc idę po grusze. Sama już się nie mogę doliczyć. Okazuje się, że mamy 5 różnych jabłoni, chyba 4 grusze i one będą rosły koło siebie i chyba ze 4 różne śliwy. Ciekawie się zapowiada, ciekawie. Fajnie, że te roślinki, te drzewka cały czas mają pąki, więc myślę, że to jest oznaka, że mimo, że stoją już u nas chwilę w tych donicach, to jednak nic im nie dolega.
Nie pokazywałam tego też na YouTubie, ale tutaj już trochę zagospodarowałam wzdłuż płotu ponad 20 metrów. To może nie wygląda, ale to jest ponad 20 metrów. I mamy tutaj, najpierw zaczęłam od sadzonek z winogronami. Później mamy dalej winogrona. Później jest jeżyna. Taka spora przerwa, gdzieś to jest 2 metry z jednej strony i 2 z drugiej. I to już reszta to maliny. Poszalałam z malinami. Dużo tego jest. Pierwsza jabłoń rośnie. Pierwszy rząd już cały posadzony. Są tam jabłonie. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jabłoni i na końcu jest grusza. Później tam, gdzie Wojtek jest, kolejny rząd zaczyna się od grusz, ale tylko dwie pierwsze, dalej śliwy. No i tutaj czereśnie, wiśnie. I na razie nie mamy więcej drzewek, więc jeszcze ten cały plac zostaje wolny do zagospodarowania. Wiecie, że wszystkie prawie drzewka już posadzone? Chodźcie, zobaczymy. Nie, tym razem to nie jest prima aprilis. Tym razem to prawda. Zapraszam, zapraszam. Uważajcie tylko na sznurki, bo te sznurki odmierzają nam odległości. Opowiedzieć ci, co tu jest? Tam, gdzie ty jesteś, to są jabłonki. Cały ten rząd to będą jabłonie. Bardzo dużo ich jest. A tutaj rosną śliwy i grusze. Janek stoi koło grusz, a ty koło śliweczek. Grzesiu po pobraniu krwi, więc może sobie ciasteczko pałaszować. Wróciliśmy do szkółki, gdzie kupowaliśmy drzewka. Zasadziliśmy już 15 drzewek i nawet połowy sadu nie zajęliśmy, więc jeszcze coś dokupimy. Jeżeli chodzi o morele, no to bierzemy karłową i pan już mówi, że wybór mały. Ale coś się znajdzie. Mi się ta bardzo podoba. Z kwiatuszkami już. Grzesiu, takie palemki na taras. Coś pięknego. Trochę egzotyki. Już mamy kunkwaty, które walczą o życie. Ja bym chciała, ale piękne, a jakie wielkie.
Palemki, palemki, tak.
I powiem Ci, że naprawdę mają dobrą cenę, bo w sklepie widziałam za 2 razy tyle za taką wielkość.
Egzotiko.
Egzotiko. Ty, <laughs> może Ci się Dominikana przypomni.
No.
Pojedli, zakupy zrobili, pokaż zabaweczkę.
Tak. Watę cukrową zjedli, popcorn zjedli, zabawki nakupili,
Wata była, popcorn był.
Zabawka była.
Tak, jeszcze lizak w torebce.
występy oglądali. I co teraz?
Ale ja uważam, że fajne show, co?
To jest taki piankowy lizak.
Podobało ci się, Grzesiek?
I co teraz? Co?
Spoko, co? Naprawdę. Nie, no nie gadaj, fajne występy.
Liwia, pokaż minę.
Nie, Livia, wiesz dlaczego jest smutna? Bo ona chciała wyjść na scenę.
Czego? Naprawdę?
Tak, ale dopiero na sam koniec się ośmieliła i nie zdążyła.
O, ale wiesz co?
Dlatego jest smutna. Ona chciała zrobić show.
Ja myślę, że ty jeszcze na scenie kiedyś wystąpisz.
Ty jak ta pani będziesz.
Tak o, tak, tak o.